Cześć, witam was bardzo serdecznie. Niby niedziela, wydawać by się mogło, że nic przecież wielkiego się nie wydarzy, ale ja też bym się nie spodziewał tego, że dzisiaj będę przekazywał takie informacje. No ale się dzieje, dzieje się. Najgorsze jest to, że dzieje się za sprawą polityków, dyplomatów. Uwaga, dyplomatów, czyli dyplomata to jest ktoś taki, kto reprezentuje Polskę na arenie międzynarodowej w konkretnym państwie, w tym przypadku we Francji. Uwaga, bo polski ambasador we Francji, w Paryżu udzielił wywiadu, rozmowy. Ja wam pokażę ten fragmencik, bo to nie jest tak, że jak w mediach mówią gdzieś tam polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych mówi, że to tak nie było, to było zupełnie inaczej, no bo większość Polaków francuskiego nie zna, większość Polaków francuskiej telewizji nie ogląda, więc mogą napisać to, co chcą, mogą powiedzieć to, co chcą, ale że ja znam, że ja oglądam, że ja się pofatygowałem, jednak obejrzałem ten półgodzinny program w telewizji L C I, no to mogę się na ten temat wypowiedzieć chyba, prawda? Czy mi jakiś pan tutaj minister powie, że nie? Chyba jednak mam rację, moi drodzy, jeśli, uwaga, to jest cytat, to jest cytat. To nie, że to jest jakieś tam fake newsowe, nie. To jest realna sytuacja, która miała miejsce wczoraj. Wczoraj wieczorem we francuskiej telewizji, kiedy wypowiadał się polski dyplomata, ambasador, ambasador. Cytuję tego pana: jeśli Ukraina nie obroni swojej niepodległości, nie będziemy mieli wyboru, nie będziemy mieli innego wyjścia, jak włączyć się w ten konflikt. Czyli, tak innymi słowy, przystąpić do tej zbrojnej konfrontacji. Wiecie, o co chodzi. Ambasador Polski w Paryżu Jan Emeryk Rościszewski, jakie imię, Jan Emeryk, był gościem sobotniego pasma informacyjnego we francuskiej stacji telewizyjnej L C I. Ja teraz cytuję polskie media. Dlaczego? Dlatego, żeby później nie było, że ja to sobie wymyśliłem, czyli jako taką podpórkę, taki fundamencik teraz sobie będę cytował przez chwileczkę polskie media. Szokujące słowa padły z ust wysoko postawionego polskiego dyplomaty. I to jest najważniejsze, bo to nie jest jakiś tam ktoś, tylko to jest ambasador. Jeśli ambasador mówi takie słowa, to on mówi, że Polska ewentualnie przystąpi do konfliktu. Słuchajcie. W trakcie wywiadu dla francuskiej telewizji polski ambasador we Francji Jan Emeryk Rościszewski zasugerował, że może dojść do takiej sytuacji, że Polska nie będzie miała innego wyjścia i przyłączy się do trwającego obecnie konfliktu z Rosją. Nie będziemy mieli wyboru, mówi ambasador. Ja cytuję Interię oraz Fakt, czyli bardzo mainstreamowe media. Jeśli chodzi o L C I, L C I to jest taka telewizja francuska, bardzo popularna, bardzo mainstreamowa, nie wiem, taki Polsat polski, coś w tym stylu, wiecie, bardzo rozpowszechniona, wszyscy to oglądają, idzie później w świat, Francuzi później pomyślą, o kurczę, Polska przystępuje do konfliktu, no bo przecież ambasador mówił, że przystępuje, no to przystępuje. To nie NATO, nie Polska, Nie Francja, nie Słowacja zwiększają napięcie. To jest jego cytat. To Rosja zaatakowała Ukrainę. Rosja prowadzi inwazję, podkreślił polski ambasador, więc albo Ukraina dzisiaj obroni niepodległość, albo jeśli nie, będziemy zmuszeni, by włączyć się w ten konflikt. To nasze naczelne wartości, które są fundamentem naszej cywilizacji, są zagrożone, więc nie będziemy mieli wyboru, zaznaczył Rościszewski, jak podaje Interia kropka p l. Albo najpierw wam powiem, kim jest ten pan, kim jest polski ambasador we Francji. Pan Jan Emeryk Rościszewski funkcję polskiego ambasadora w Paryżu sprawuje od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No to teraz pierwszą rocznicę ma. Wcześniej przez trzydzieści lat piastował stanowiska, jak podaje Fakt, menadżerskie w polskich i zagranicznych instytucjach, uwaga, finansowych. We Francji pracował między innymi dla A X A Bank, A X A International oraz Groupe Azur. Był związany z bankiem inwestycyjnym Paribas, a następnie z grupą B N P Paribas, której kierownictwo objął w dziewięćdziesiątym siódmym roku. W dwa tysiące szesnastym roku został powołany na stanowisko wiceprezesa zarządu P K O Banku Polskiego, gdzie nadzorował największy obszar tej instytucji. Bankowość detaliczną. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku był prezesem zarządu P K O Banku Polskiego. W czasach P R L u związany był z opozycją, a następnie został członkiem Porozumienia Centrum. Jest również kawalerem maltańskim. To chyba kto tam, ten cały Szumowski też tam był, nie? A w dwa tysiące dwunastym roku objął funkcję szpitalnika w Związku Polskich Kawalerów Maltańskich. Bo oni tutaj mówią jedno, piszą jedno, a ja wam pokażę, że tak jednak nie było. Jak później tłumaczy się ambasada? Wypowiedź ambasadora Rościszewskiego jest interpretowana w oderwaniu od kontekstu, w jakim została wygłoszona. Oświadczenie. W związku z pojawiającymi się komentarzami na temat wywiadu udzielonego przez ambasadora Rościszewskiego francuskiej telewizji L C I dnia osiemnastego marca, czyli nie tak dawno. osiemnastego marca to było nie tak dawno, bo to było wczoraj. No tak, to było wczoraj. Zwracamy uwagę, że jest ona przez niektóre media interpretowana w oderwaniu od kontekstu, w jakim została wygłoszona. W trakcie półgodzinnej rozmowy z redaktorem ambasador Rościszewski przekonywał o konieczności udzielenia wsparcia Ukrainie przez sojuszników. Mówił także o groźbie, jaką dla Europy i europejskich wartości stanowi Rosja. Dokładne wysłuchanie całości rozmowy pozwala zrozumieć, że nie było w niej zapowiedzi bezpośredniego i zaangażowania się przez Polskę w konflikt, a jedynie przestrzeżenie przed konsekwencjami, jakie może mieć porażka Ukrainy, możliwość zaatakowania lub wciągnięcia do tej, do tego konfliktu przez Rosję kolejnych krajów Europy Wschodniej, krajów bałtyckich i Polski. Przed tym już przestrzegał prezydent Lech Kaczyński. Wypowiedź ambasadora Rościszewskiego wpisuje się w tę analizę i w tym znaczeniu należy rozumieć przytaczany kilkusekundowy fragment wypowiedzi. W tym momencie ja wam puszczę ten kilkusekundowy fragment wypowiedzi, żeby później nie było, że ktoś sobie to wymyślił. To teraz sobie posłuchajcie pana Rościszewskiego, który faktycznie tak powiedział.
Donc, euh, soit on Aujourd'hui, l'Ukraine va défendre sa indépendance. Sinon, en tout état de cause, nous serons obligés de rentrer dans ce conflit parce que nos valeurs principaux qui, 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 étaient fond, qui étaient le fondement de notre civilisation, de notre culture, de notre, euh, seront en, en, en danger euh, fondamental. Donc, donc on n'a pas de choix.
Przecież tego nie można podważyć, on to powiedział. Oni później mówią, że no ale to tylko tak z kontekstu. Nie z kontekstu, bo jeśli ten pan to powiedział, to nie ma znaczenia, o czym on mówił wcześniej, bo to jest pełne zdanie. To nie jest zdanie wyrwane z kontekstu, to jest pełna odpowiedź. On został zapytany. On został zapytany i odpowiedział na pytanie. Więc to, co on mówił wcześniej, okej, może on mówił różne inne rzeczy, ale powiedział to zdanie, on to powiedział, to są jego słowa. A wiecie co Ministerstwo Spraw Zagranicznych? Oni wyjaśniają, o co mogło chodzić. Słuchajcie, fakt kropka p l zapytał w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, co mógł mieć na myśli polski ambasador, wygłaszając tak groźne słowa. Wiceminister spraw zagranicznych Paweł Jabłoński przyznał, że na razie z wypowiedzi polskiego dyplomaty słyszał tylko pojedyncze zdania, a aby móc skomentować, musiałby zapoznać się z całym kontekstem rozmowy. Zaznaczył jednak, że Polska zawsze może stać się celem agresywnych zapędów Rosji. Zakładam, że jest to jedno zdanie z nieco dłuższej wypowiedzi, jednak jeżeli my jesteśmy państwem, które jest na jakiejś liście celów, wiecie o co chodzi. Nie, to nie jest kontekst, to jest konkretne pytanie. A teraz, moi drodzy, ja mam taką sprawę do pana Rościszewskiego. Panie Rościszewski, skoro pan tak bardzo chciałby, to ja wyrażam moją zgodę. Może pan, może pan uczestniczyć, ale ja mam pewną propozycję, bo ja jestem bardzo zadowolony z pana pomysłu, ale w, ta, w takim kontekście, niech pan posłucha. Pan ma dużo znajomych, całą rodzinę, wszyscy, calutka rodzina, znajomi, sąsiedzi, wszystkich, kogo pan zna, niech pan i kto jest na tak, i kto pana popiera, no to może z panem iść. No, może z panem iść. Ja nie mam nic przeciwko, ja jestem za, no przecież pan będzie bronił Europy całej, więc dlaczego nie? Jeśli pan chce, to proszę bardzo, ale chyba pan jest tylko dyplomatą i aż dyplomatą, bo tylko dyplomatą, że jest pan tylko jednym człowiekiem, jako persona, jako człowiek, a aż dyplomatą to jest pan wysoko postawionym politykiem, który reprezentuje Polskę. Jeśli pan będzie coś takiego mówił, to później ktoś źle zrozumie na przykład, źle zrozumie, bo pomyśli, że tak jest, a pan tam tylko z kontekstu sobie wyjął, albo ktoś wyjmie panu z ust z kontekstu i później na przykład, przykładowo, ktoś nas źle zrozumie, pana źle zrozumie i później nas najedzie, nie? To co pan powie? No bo to są słowa poważne. Z ust ambasadora nigdy nie powinny paść, a już na pewno nie w takim momencie. Panie Rościszewski, panu to już chyba naprawdę praca trochę przemęczyła pana zwoje mózgowe Może pan jest po prostu przemęczony. Ja sobie wysłuchałem. Wysłuchałem całej rozmowy. Tam sobie mówili, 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 później został zapytany, odpowiedział. I to jest konkretne pytanie, to jest konkretna odpowiedź. Czyli jeśli pan potwierdza to, co pan powiedział, to może pan zapytać swoich znajomych, całą rodzinę i może pan już na przykład kupić sobie mundur. Bo z tego, co mi wiadomo, no to chyba jednak w Polsce wszyscy nie zgadzają się z panem, bo wielkie oburzenie pan wywołał w mediach, w internecie i ja jestem za tym, żeby pana wyrzucić ze stanowiska, ponieważ stwarza pan zagrożenie dla obronności Polski. Wręcz naraża pan Polskę na niebezpieczeństwo. W związku z tym pan Błaszczak czy też pan Kamiński powinni, ja myślę, że pana najlepiej to jeszcze oddelegować na jakąś izbę, żeby pan złożył wytłumaczenie, wyjaśnienie, bo z ust oficjalnie rządu polskiego, czy tam polskojęzycznego, nigdy nie padły takie słowa. Nigdy. Jest pan pierwszą osobą, która mówi coś takiego. I to nie gdzieś w polskiej telewizji, jakiś tam polski polityk w polskiej telewizji, tylko pan jest ambasadorem i wypowiada się pan we francuskiej telewizji. Więc to zmienia postać rzeczy. I to, co powiedziałem, jeśli pan chce, to proszę bardzo, może pan iść w pierwszej linii, później zabrać swoją, nie wiem, tam chętną część rodziny, znajomych, przyjaciół i sobie iść, czy też wyborców pana, jeśli pan będzie kiedyś startował. A z tego, co mi wiadomo, co się dowiedziałem, to pan jest jakimś bankierem, jakimś tam takim, no to zobaczcie, kto zostaje teraz ambasadorem, bankier. Dobra, trzymajcie się bardzo cieplutko, napiszcie, co o tym sądzicie, już nie będę przedłużał, bo to jest niesmaczne, co mówi ten pan. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia, cześć, pa pa.